Dzień dobry. Dzisiaj chciałem przedstawić łazienkę, jak wygląda. Już jest prawie zrobiona. Właściwie parę dosłownie takich drobnych rzeczy zostało i parę słów na jej temat odpowiedzieć. No generalnie wyszło to nie najgorzej. Tak to wygląda. Tak. Teraz tak, cóż tu można powiedzieć? No generalnie postanowiliśmy, że zrobimy tradycyjne WC, nie w zabudowie, no bo to jednak działka, tak uznaliśmy. Może i dobrze. Trudno powiedzieć. Generalnie <clears throat> takie tradycyjne WC ma jedną zaletę właściwie. Gdy coś się popsuje, to łatwo naprawić. Jednak w zabudowie nie jest to proste. Tutaj mamy drążek, tak, do kotary. Ja zdecydowanie zawsze staram się, staram się, właściwie pierwszy raz w życiu robię taki drążek, bo nigdy nie robiłem. Też kwestia tego, że to jest <laughs> domek letniskowy, bo tak wszędzie zawsze kabinę się wstawia, no ale chodziło mi o to wzmocnienie, żeby w nim było, bo to zawsze mi się wydaje, że to jest słabe, tym bardziej, że ściany są drewniane, więc nie było zbyt mocno jak to zamontować, tak? To nie jest gdzieś tam potężne kołki w betonie, żeby to trzymać. Prysznic, tu jest odpływ. Odpływ jeszcze jest, trochę muszę pokombinować, bo kupiliśmy taki najtańszy właściwie gdzieś tam do jakiegoś, nie wiem, do zakładu pracy i trochę jest z tym problem, no ale ta kratka metalowa tam nie do końca pasuje, ale jakoś się to zrobi. Tutaj mamy bojler. Tak to wygląda, bo to chyba najważniejsze w całej tej łazience, żeby była ciepła woda. Oczywiście pompa jest, woda jest z hydroforu. No i tu jest bojler, tak? Tak to wygląda generalnie proste, jeszcze tylko nie zamontowałem takiego zaworu <clears throat> awaryjnego, a jeszcze się zamontuje. Lustro przykleiłem, żeby też w razie W na silikon po prostu nie robiłem dziur. Zawsze można go po prostu, jak coś się stanie, wymienić dość łatwo. Tutaj mamy umywalkę. No jak widać w ogóle cała łazienka jest ze spadem, tak? Szczególnie płytki tu przy prysznicu. No tak to wygląda po wczorajszym prysznicu. Troszkę wody jeszcze jest, jest jakaś tam wilgoć, ale generalnie woda odpływa, nie jest najgorzej. Też nie robiłem czegoś takiego jeszcze w życiu, ale jestem zadowolony.
Tu trzeba będzie jeszcze te fugi zaimpregnować, tak? Ja zawsze staram się zaimpregnować fugi i wtedy jestem jakby pewny ich wodoszczelności. Co tutaj jest? Tu są główne zawory. Główne zawory i oczywiście nie trzeba było takiego wielkiego to robić, no ale jest jako półka ta zabudowa. Też ładnie to wyszło. Tam można po prostu się schylić i zakręcić te główne zawory z wodą. Sufit, jeżeli chodzi o sufit, to są to oczywiście płyty KG zielone, przykręcone od razu do więźby, tak to wygląda tutaj po drugiej stronie. No, trzy lampki, co tu trzeba uważać? Trzeba na przykład wcześniej sobie rozplanować te lampki, żeby nie kolidowały z więźbą, tak? Ja zrobiłem akurat trzy, to starczy. No, włączymy. Aha, wyłączone są, cały główny bezpiecznik jest wyłączony w tablicy. No. Listwa styropianowa, no i tak to wygląda. Także jeszcze pozostała kwestia właściwie doczyszczenia tam jakichś malutkich silikonów i coś w tym stylu i jest sprawa załatwiona. Także generalnie z łazienki jestem, no myślę, że nawet bardzo zadowolony. No jeszcze tutaj parapet trzeba będzie wymalować. Malować będę dwuskładnikową taką farbą do samochodów właściwie. Ja kiedyś to malowałem takie, to się nazywało Auto Renolak i bardzo byłem zadowolony, także coś takiego też tym razem będzie. Dziękuję bardzo.